Siemanko, z tej strony The Champ and The Coach. The Coach and The Champ.
Jakbyście nie wiedzieli.
<laughs> Jakbyście nie wiedzieli, kto jest kim.
<laughs>
Eee, co? Nie,
Wracamy do Was z kolejnym epizodem. W tym odcinku podsumowujemy najbliższą galę U F C.
nie podsumowujemy, tylko będziemy typować.
Yy, dajemy nasze typy.
Będziemy ją typować.
Czyli ją generalnie podsumujemy przed jej wydarzeniem. A czemu? Kurwa, zróbmy coś innego, zróbmy coś innego, zróbmy coś fajnego.
Zróbmy to, zróbmy coś innego, <laughs> zróbmy coś innego.
Okej, dobra, czyli generalnie yy, U F C dwieście dziewięć, tak? Dobrze pamiętam?
Yy, dwieście dziewięć, dokładnie.
dwieście dziewięć i na niej zestawienia, które yy, na pewno jarają wiele osób, tak jak nas. Nas dość jarają.
Dokładnie.
Yy, tak, yy, przepraszam za ignorancję, ale nie jestem w stanie nawet powiedzieć, z kim Tybura walczy.
Yy, Tybura walczy na tej gali, więc... Yy,
Yy,
yy, wiesz co, ja też nie jestem, ja widziałem tylko zwiastun.
tak, wiem jak wygląda, no jego twarz przed oczami.
Wiem, jak wygląda i wiem, że jest agresywny.
Tak, czyli wszystko, co potrzeba do M M A.
<laughs>
<laughs> Agresja i wygląd.
Agresja i wygląd.
Yy, do walki w U F C. No generalnie to, co ci powiedzieć, no Tybura ze zmiennym szczęściem ostatnimi czasy, dwie odwołane walki.
I chyba ten przeciwnik jest...
Yy.
On, on miał walczyć z tym przeciwnikiem.
Tak? O, no to super, no to, to na pewno wie, to na pewno nie będzie żadnym zaskoczeniem dla niego.
On miał już walczyć z tym przeciwnikiem, więc jest... Yy, było fajnie, jakby Rudy, nasz trener od zapasów, Dawid Popowski, który prowadzi też Marcina Tyburę zapaśniczo, by był, to by mógłby się powiedzieć, ale oczywiście...
Mhm. Mhm. Yy, zaprosiliśmy go, ale nam odmówił, powiedział, że nie stać nas na niego.
No, Dawid, miałeś szansę siedzieć, siedzieć gdzieś, gdzieś tutaj.
Generalnie powiem ci tak, często ru-, chciałem ci powiedzieć, że nie zapraszamy często rudych i to był pierwszy i ostatni raz i odmówiłeś i koniec tego tematu.
Gdzie, gdzieś, gdzie byś chciał, mógłbyś na stole usiąść. <laughs>
Dobra, czyli przejdźmy, ja stałem na Tyburę, bo myślę, że ta jego frustracja sportowa spowodowana tymi dwoma odwołanymi pojedynkami yy, spowoduje, że po prostu zniszczy tego przeciwnika, zrówna go z ziemią, z płótnem yy, tego oktagonu. Widziałem, że teraz przygotowuje się końcówkę przygotowań w Extreme Couture. Yy, Ostatnie szlify, też tam byłem, yy, dobrze, że pamiętasz, Łukasz, fajnie założyłeś.
Też tam byłeś.
Yy, bardzo fajny gym.
Bardzo fajny dzień, co by mówić.
Dobra, czyli co, Tybura przez knockout w drugiej rundzie.
Dobra, przejdźmy do... Dokładnie. E, Wonderboy versus Woodley. Ja jestem całym sercem...
Jaki ty amerykański, V S, okej. Versus, okej.
<laughs> Versus. Dobra, myślę, że Wonderboy wygra tą walkę. Woodley jest w ogóle niemiłym gościem i jest z, jest fatalnym, go, jest fatalnym gościem, jest niezłym zawodnikiem, ale myślę, że, że w drugiej walce Thompson jest o wiele mądrzejszym y, zawodnikiem i po prostu on wyjdzie o wiele lepszy do tej drugiej walki, o wiele lepiej przygotowanym, a Woodley wyjdzie taki sam, jaki był.
Tak.
I wiadomo, ma mocne atrybuty, czyli te, te uderzenia, ale no jak widzieliśmy, Thompson był w stanie to wytrwać i teraz myślę, że walcząc na dystans, on będzie potrafił go, te, on walczy na dystans, walczył już z nim pięć rund i teraz do tej walki wejdzie naprawdę o wiele lepszy niż był i o wiele będzie bardziej yy, czuł ten dystans i nie będzie się udawać tak trafiać, łapać na takie rzeczy i tyle.
Mhm. No tak. Mhm.
Chociaż widziałem, że Woodley nawet widziałem na jego Instagramie, przepraszam, na, na Rufusa Instagramie, jego trenera stójkowego widziałem, nie, widziałem, że właśnie trenuje te specjalne bloki i kontry na, nie wiem, czy to wrzucił umyślnie, czy nie, wrzucił jak, jak trenuje kontry na te boczne kopnięcia, na boczne kopnięcia Woodleya, te dystansowe, i jak przedrzeć się swoimi, swoimi cepami do niego.
Że nie trenuję. Jak bloka obrotówki? Aha. Ciekawa taktyka.
No jestem ciekaw, jak to wyjdzie.
A ja generalnie mam takie, mam takie przeczucie, że też stawiam na Wonderboya, jeżeli ktoś chciałby znać moją opinię. E, A wydaje mi się, że Woodley strasznie zignoruje e, go, bo e, właśnie tak jak widziałem w jego wcześniejszej wypowiedzi przed tą pierwszą walką, a teraz wygląda, jakby po prostu on myśli sobie, o, raz go pokonałem, drugi raz będzie e, tak zwany spacerek po parku, a wydaje mi się, że Wonderboy będzie mocno zmotywowany, widziałem jego filmiki z przygotowania również i, i wygląda rewelacyjnie po prostu, no.
Dla mnie to jest Steven.
E, I tak jak myślę, tak, no nie często się z tą zgadzam, ale myślę, że w tej walce Wonderboy.
Następna walka Khabib versus Tony versus
Ja, myśl, ja myślę, że Tony, Tony yy, yy, znajdzie odpowiedź na każdy krok Khabiba.
Tony Ferguson.
Khabib na pewno jest mocno zdesperowany, bo wie, że yy, jest o krok przed wielkimi walkami, przed takimi prawdziwymi money fightami i będzie chciał naprawdę przycisnąć, a Tony jest takim zawodnikiem, który po prostu działa z kontry, działa, po prostu reaguje, jak walka się toczy, jak walka się toczy, money fights.
Masz na myśli kasowe walki? Money fight.
E, tak jak się walka toczy, tam gdzie się walka znajdzie, myślę, że nawet jeżeli Khabib będzie w stanie go obalić, w co szczerze mówiąc wątpię, myślę, że w pierwszej rundzie nie będzie na pewno go w stanie obalić, w drugiej to może go obalić, to Tony jest, zna bardzo dużo fajnych poddań z dziwnych kątów i będzie w stanie go pod, y, zagrozić mu poddaniami, ewentualnie wstać, jeżeli mu nie wyjdzie, i w stójce będzie wygrywał też.
<laughs> A wiesz co, ja mam właśnie... Dokładnie, no pamiętajmy, pamiętajmy, że Johnson y, naruszył Khabiba, tak?
Łukasz?
Y, który jest, y, to, to jest inna w ogóle planeta do Tony'ego, jeżeli chodzi o stójkę.
Mhm.
Tony ma genialną stójkę, teraz te przygotowania jest bardzo zmotywowany, on chce się bić, ma ten pas zwycięstwa naprawdę dużą, nie boi się niczego i ten luz w jego walce, z Dos Anjosem walczy, zobaczcie, on robił, on trzy razy potrafił y, podpuszczać go, odwracając się praktycznie plecami, żeby uderzyć łokcie, a robił naprawdę dzikie rzeczy.
Mhm. Dokładnie.
Do takiego gościa nie jest łatwo podejść, nie jest łatwo go obalić, bo, bo jest ciągłe ryzyko, że on wystrzeli z czymś nieszablonowym, a, a umówmy się, no Khabib tą stójkę ma dziurawą, no.
Ej, takiego gościa nie jest łatwo podejść, a to dopiero go pobić.
No, no tak, no dokładnie, a tak jest, no tak, a tak nie jest, tak nie jest, no właśnie.
<laughs> No, no jest, jest. No moje, no moje Tony Ferguson jest przyszłym mistrzem e, tej dywizji.
Tak, ja myślę, że Conor będzie miał obrzydliwe problemy i przegra tą walkę.
I też fajnie podobała mi się, podoba mi się ogólnie ta wymiana zdań między nimi. E, Fajną jest rzecz Tony powiedział, tak, fajną rzecz Tony powiedział, czy będzie, czy wolałby, zamiast niego nie wolałby walczyć jeszcze jednym Darrellem Horcherem.
Między Toniem a Khabibem.
Jak wiadomo, Khabibowi dali taką walkę na przetarcie z gościem, który jakby wziął się, można powiedzieć, znikąd. E, nie był zdecydowanie na tym poziomie, a
A, a widziałeś, jak Khabib płakał w Sambo i, i Tony to wrzucił i powiedział, będzie, muszę cię do płaczu jeszcze raz?
nie.
Wrzucił jego starą walkę z Sambo, jak miał szesnaście lat.
No tak, no, no, powiedział, tak, miałem, miałem, no, no, no właśnie, to <laughs> okej, okej, to było fajne, ale wiadomo, jak miałem szesnaście lat, to płakałem codziennie.
Jak miał szesnaście lat i płakał. <laughs>
<laughs> Nadal płaczę.
Bydgoska fawela.
Nadal płaczę w poduszkę, jak, jak nikt nie widzi.
Bydgoska fawela. No co, no, no, no tyle. Bardzo fajna gala nam się zapowiada, naprawdę, więc yy, trzymajmy kciuki.
Tak, tak. Wystarczy, wystarczy.
Myślę, że w samą, w samą, w sam dzień gali, yy, czyli jutro, yy, damy, damy nasze, nasze typy na stronie, na naszym fanpage'u.
Mhm. Yy, a jakby jeszcze ludzie nie wiedzieli, to jeszcze jedna gala w ten weekend się zbliża i, i podobno walka wieczoru jest sprzedana.
A właśnie, dowiedzieliśmy się, że walka wieczoru jest sprzedana.
<laughs> Gala P R M M A. Mamy info. Yy,
Trypson ma... A z kim on w ogóle walczy?
nie mam pojęcia.
Nie wiadomo, ale widziałem reklamę na T V, na T V, T V, na T V Puls.
Yy.
Yy, widziałeś zwiastun?
Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że to kupili Trybsonowi walkę, a nie Trybson sprzedał.
Widziałeś zwiastun? Dokładnie. Zapraszamy na walkę naszego, mojego zawodnika, jego kolegi, walkę o pas walczy Perlman Mikołaj Kałuda.
Tak, walka o pas.
Yy,
Co dużo powiedzieć, Mikołaj jest przygotowany na sto dziesięć procent i...
co dużo powiedział? No i tyle. No to co?
I jego walka na pewno nie jest sprzedana.
Dokładnie.
<laughs> To, żegnamy się z wami, oglądajcie galę, piszcie w komentarzach, co myślicie, jakie są wasze typy.
To co? Ciach.
My mamy to w dupie, <laughs> żartuję. My będziemy odpowiadać na każdy wasz komentarz.
Dokładnie, odpowiadamy.
I piszcie nam też, co chcielibyście zobaczyć w następnych odcinkach, z kim mielibyśmy porozmawiać.
Wysyłajcie propozycje, wysyłajcie nam jakieś dziwne zdjęcia na e, prywatnych wiadomościach.
Tak, nucy, wysyłajcie nam roz-, rozbierane zdjęcia swoich dziewczyn, sióstr i wszystkich. <laughs> Żartuję. Siemanko, pozdrawiamy.
Trzymajcie się. <laughs>